Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Dla Nicoli z okazji dwudziestych trzecich urodzin, które obchodzi dwunastego czerwca, życzę dużo szczęścia, radości, miłości, powodzenia, sukcesów, spełnienia wszystkich marzeń, wszystkiego najlepszego. A teraz specjalnie dla Ciebie, Nikolo, mam piosenkę. Nicole, Nicole, la la la, Nicole, Nicole, sialala. Zajmuje się domem wspaniale i ma córeczkę Lilianę i męża kochającego, Huberta wspaniałego. Nicole, Nicole, la la la, Nicole, Nicole, sialala. Teraz kończy dwadzieścia trzy lata i jest we wdzięki bogata. Ubrana jest super modnie i wygląda cudownie. Nicole, Nicole, la la la, Nicole, Nicole, sialala. Ona super gotuje, robi manikir i fotografuje. Lubi kryształki i cekiny i nie wchodzi w maliny. Nicole, Nicole, la la la, Nicole, Nicole, sialala. Nicole, Nicole, la la la, Nicole, Nicole, sialala. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć.